Czy możesz mi powiedzieć, czym jest arbitraż ruchu? Najbardziej boję się mówić ludziom za każdym razem, że jesteśmy w arbitrażu, ponieważ teraz to słowo ma takie konotacje, że to jakaś historia o oszustwie związanym z kryptowalutami. Arbitraż ruchu, jeśli rozumiesz to ogólnie, to sytuacja, gdy kupujesz ruch, czyli reklamę na przykład, za jedną cenę, a sprzedajesz go za inną. Na przykład, jeśli działasz na eBayu, to sprzedajesz towary, powiedzmy, że sprzedajesz tam, nie wiem, kurtkę za 200 zł na przykład. Tak, magazyn, z którego kupujesz, płaci ci za tę kurtkę na przykład 250, a ty dostajesz 50 zł prowizji, którą bierzesz dla siebie, czyli kupujesz reklamę i płacisz za tę reklamę, a resztę bierzesz dla siebie. Jakaś prowizja, jakaś różnica między kupnem a sprzedażą. To, ogólnie rzecz biorąc, coś w tym stylu. To jest